Wstrząsające wieści obiegły środowisko artystyczne, gdy dowiedzieliśmy się o odejściu Joanny Kołaczkowskiej, niezapomnianej postaci polskiego kabaretu, która zmarła na nowotwór mózgu. Jej talent, charyzma oraz niepowtarzalny styl błyśnięcia na scenie na zawsze pozostaną w pamięci zarówno miłośników kabaretu, jak i współpracowników. Telewizja Polska w geście hołdu dla artystki zorganizowała program dla widzów, na którym zaprezentowano najważniejsze momenty z jej kariery. Była to niezwykła podróż przez znane i mniej znane skecze, które wzruszały i bawiły miliony Polaków. Widzowie mieli okazję zanurzyć się w wspomnieniach związanych z występami Joanny, w tym słynnym Song porzuconej z roku dwa tysiące jedenastego oraz fragmentach jej występów sprzed lat, kiedy to dopiero stawiała pierwsze kroki na scenie. W niedzielne popołudnie Telewizja Polska uraczyła widzów programem Joanna Kołaczkowska, Królowa Kabaretu, który ukazał szeroki przekrój jej twórczości, sięgając nawet do lat osiemdziesiątych. W trakcie tego wyjątkowego czasu można było przypomnieć sobie występy z kabaretu Potem, które znacząco wpłynęły na rozwój polskiego kabaretu, a także skecze z kabaretu Hrabi, bawiąc widownię do łez. Wspomnienia te ożywiają w sercach fanów pozytywne emocje i uśmiech, które Joanna wywoływała na scenie. W sieci społecznościowej ludzie dzielili się swoją smutną refleksją dotyczącą jej odejścia. Dyskusje na temat twórczości artystki rozpalały serca internautów, którzy nie mogą pogodzić się z tym, że taka wielka postać zniknęła z naszym życiu. Pojawiały się liczne komentarze wieszczące, że wielcy artyści nigdy nie odchodzą całkowicie, ich duch pozostaje z nami na zawsze poprzez sztukę, którą tworzyli. W programie Telewizji Polskiej znalazł się także skecz Umarł Staszek, który w humorystyczny sposób podejmuje trudny temat śmierci. Ostatni występ Joanny Kołaczkowskiej zamknął program, pozostawiając widzów z refleksją nad sensem życia, a jej ostatnie słowa stanowiące artystyczny testament poruszyły serca wszystkich oglądających. Joanna nie tylko bawiła, ale również zmuszała do myślenia o rzeczach głębszych, co czyni ją artystką wyjątkową i niezapomnianą. To, co dla wielu mogłoby być zakończeniem, dla jej fanów i miłośników sztuki stanie się początkiem nowego etapu w pamięci o jej życiu i twórczości. Odejście Joanny Kołaczkowskiej pozostanie w naszej pamięci jako wielka strata, ale równocześnie jako zachęta do celebrowania jej sztuki. To czas, by przypomnieć, jak wiele radości dostarczyła nam wszystkim i jak brawurowo przekraczała granice kabaretowego świata.